What do you think they're gonna do?
Jak myślisz, co zrobią?
Well, honestly, two of them ain't got much to build on.
Dwaj mają nieco gorszy bimber, ale znacznie gorsze da się porządnie zaprawić owocami.
But you can mask a lot of horrible liquor with a lot of fruit.
The other two can't do nothing to go up.
Dwóch nie zdoła zrobić nic lepszego?
But unfortunately, Huck's up there at the top.
Huck ma przewagę, ale może ją stracić.
He could stumble.
Going into the final round, my liquor to me was perfect.
Przed ostatnią rundą uzyskałem doskonały bimber.
It was a little bit high proof, but I knew I had the taste, and I knew that all I was going to do was just tweak it down just a little bit.
Może był trochę za mocny, ale miał idealny smak. Postanowiłem go tylko trochę rozcieńczyć.
Now, Howard over there, I don't know what in the world he's doing.
Nie mam pojęcia, co robi Howard.
You got a coffee filter.
Używa filtra do kawy.
He's getting them sea monkeys out.
Usuwa farfocle.
So he's going to try to clear it up instead of dirty it up.
Oczyszcza bimber zamiast go zaprawić.
Well, unfortunately, it won't take that little bit tinge out of it, but it'll get them floaties out there.
Nie zmieni jego barwy, ale usunie zanieczyszczenia. Żegnajcie farfocle.
Bye-bye, sea monkeys.
Szmatka się zapaliła.
Rags on fire.
Wylej na nią ten kiepski bimber.
Burner's on fire.
Throw some liquor on it.
Yeah. I think Kelly's concentrating on pineapple because he's putting more pineapple.
Kelly dołożył ananasy. Ma kilka puszek.
He's got cans of pineapple over here.
Postanowiłem sprawdzić, czy da się zrobić dobry bimber ananasowy. Nie wiem, czy to w ogóle możliwe.
Well, maybe it'll drown out them raspberries or whatever it was.
Może pozbędzie się tego dziwnego malinowego posmaku.
Or the damn scorched tennis shoe or whatever it was in that.
Raczej posmaku przepoconej tenisówki. Daj spokój, Digger.
Well, Kelly, we can only come up from here, old buddy, like they said.
Kelly, może być tylko lepiej.
We already down below dirt.
Już mówili, że jest źle.
Well, looky here. Huck may not have made it to 15 minutes.
No proszę, Huck, uwinął się w niespełna 15 minut.
I liked the taste of it, so I just tweaked it down a little bit.
Bimber mi smakował, więc tylko troszkę go rozcieńczyłem.
You just tempered it down a little bit.
It's all done.
Zrobiłeś nieco za słaby?
Let it ride.
Tak.
Howard, me and Tim's done come to a conclusion.
Niech tak zostanie. Howard, ja i Tim, a właściwie Tim, doszedł do wniosku, że jak wygrasz, powie, że cię wszystkiego nauczył, a jak przegrasz, że uczyłeś się ode mnie.
At least Tim says he's come to a conclusion. If you win, he taught you everything you know. If you lose, he says, I taught you everything you know.
I'm going to go with that storyline.
Będę się tego trzymał.
Don't you worry, old buddy.
Nie martw się, Tim.